Marzysz o tym, żeby nauczyć się języka niemieckiego, ale nie wiesz, od czego zacząć? Mam coś, co pomoże Ci wejść w świat języka niemieckiego. Wiem, jak to jest. Trudne słówka, gramatyka, brak czasu. Może nawet nieraz wstyd, że nie potrafimy się dobrze wysłowić. Ale jest na to sposób. Stworzyłem kurs języka niemieckiego od podstaw, który krok po kroku wprowadzi Cię w świat języka niemieckiego. Niejako weźmie Cię za rękę i pokaże Ci, jak praktycznie używać języka niemieckiego, jak sobie radzić w codziennych sytuacjach, jak mówić i rozumieć to, co inni do Ciebie mówią. Mój kurs jest zbudowany, żebyś uczył się bez stresu, w swoim tempie, uczysz się, kiedy chcesz. Mój kurs to nagranie audio, wideo, grafiki wyjaśniające, prace domowe do wydrukowania, ćwiczenia i wiele innych ciekawych materiałów, które pomogą Ci wejść w świat języka niemieckiego. To przede wszystkim jasny plan nauki, który krok po kroku pomoże Ci zrozumieć język niemiecki. Dołącz teraz i zacznij naukę już dziś. Do zobaczenia w kursie.